Hej, widzowie, z tej strony Enderek dzisiaj. Zobaczymy ten nowy trailer do Garten of Banban cztery. Zapraszam do oglądania. Dobra. To co? Lecimy z trailerem. Nie mogę się doczekać, co tu się stanie, więc... Sądząc po ostatnich raczej nie będzie za dobrze, patrząc na tego szeryfa Toastera po wylewie. <laughs> On się roz, rozpuścił. Mamy już... Co? Ja pier... Dlaczego się samo puszcza? Co tu się dzieje? Co to jest za abominacja? Ptaku! Szkielet sam z ciebie został. Czy to jest ten ptak, który skoczył w poprzedniej części? Dobra, oglądamy. Co to jest? Co ci się stało, Jumbo Josh? System Oper B. O, dron, no bo co innego mogło być w tej grze. No nie, ptak przeżył. Co to ma znaczyć? Nie no, jak on wygląda? Co jest? Co to jest? Czy to jest Banbaleena płacząca? A to jaki malutki pokoik. Ja pierdzielę. Windy, które jeżdżą na torach. To jest jakaś zagadka. O, znowu mamy tego. Ło! Tak! Zamek! Zamek! No to jest funny enough. Był. Fajny bicik leci. On jest królem? Queen Bonse... No bo Queen, ale... Ja pierdzielę... Ja pierdzielę, co, ile tu się dzieje rzeczów? To trzeba wszystko przeanalizować, co tu się dzieje. Powiem widzowie szczerze, niektóre rzeczy tutaj wyglądają lepiej niż w innych odsłonach tej gry częściach, ale niektóre się pogorszyły. I zobaczmy na początku na tego ptaka. Wygląda jak ten y, niebieski ojciec tego małego ptaszka. Y, I te dwa ptaki skoczyły w przepaść i widzieliśmy tylko różowego. Nie widzieliśmy niebieskiego. To najpewniej jest niebieski. Ale chciałbym w ogóle zaznaczyć, że nawet ma animację Krzyku gardła. Tu z tym się postarali z animacją. Bo wygląda bardzo dobrze. Zaczyna się. I mamy po kolei wszystkie potworki. Najpierw mamy y, tego Slow Seline, schowaną skrupę. I wreszcie coś do tego bitu dodali. Mogliby w ogóle zmienić, a nie. Teraz jakieś skrzypce są w tle. Nie skrzypce. Wiolonczela. Możliwe, że wiolonczela to jest. O, i patrzcie. Tutaj mam przycisk z, z dźwiękiem, więc może będziemy musieli obudzić, wystraszyć, żeby na przykład to szkło rozbiło, a w środku będzie karta. I to jest ta jedna rzecz, która widać, że jest gorsza. Cały czas są ciemne, nie wiadomo pomieszczenia, przestrzeń, po prostu nic tutaj nie ma. Ale spójrzcie na tego szeryfa Toastera. Jaka tu jest kupa slajma. No, patrzcie. Ale, wiecie. Kupa slajma, ale tutaj widać, że są chmurki takie wiszące. Tam jest sala królewska, I mean. Tam biegnie nasz potworek. Tutaj mamy znowu dźwięk, ale już wygasz wygaszony. Jumbo Josh jest zamknięty w jakiś... Jakiś... Jakiś beczkach dużych, które klipują się w podłogę jak... No, no jak oni mogli dopuścić, żeby to się klipowało w podłogę? Na trailerze jeszcze. I naj, najdziwniejsze jest to, widzowie, że jakbyście spojrzeli, to tutaj i oni to tak dziwnie, Jumbo Josh ma kości poukładane w swoim modelu, że jak on ma tu rękę wsadzoną, to ma taką chudą, to nie wygląda za dobrze. Mamy system opera, operable. Tu mamy temporal shadows? Shutdown. Tempor temporary shutdown. Tak? Tymczasowe wyłączenie systemu. Giwaniem tam było. To dobrze wygląda. To na pewno dobrze wygląda, widzowie. Patrzcie, tutaj ma te swoje odnóża w tych rurach tutaj. To wygląda dobrze. Oj, oj, oj. Nie no, mówi, chciałem powiedzieć dobrze, ale spójrzcie. Tutaj jest wszystko dobrze zrobione. Tutaj też jest dobrze. Tam jest dobrze. Ale tutaj już jak zakręca, to już się robi jakaś dziwna przestrzeń pławna. A tutaj to już ta, taki Minecraft wszedł, a tutaj to w ogóle już, już <laughs> ro, totalnie rozwalony model. Ja pierdzielę. Mogli, no mogli to naprawić, chociaż model.
Czy coś. Mogliście. Mogliście. Mamy swojego dronika, który ma przyci- wciskać przyciski i mamy ptaszka. Pewnie ptaszka będziemy mogli wziąć do ręki, zamiast pewnie pilocika i postawić go na, na tej płytce naciskowej, jak z Minecrafta. On tu będzie stał. Coś nam w tym czasie uruchamiał. Yy, później pewnie będzie musieli dron tam wlecieć, coś się otworzy innego, będzie musieli go przenieść na inną płytkę naciskową. Tak mi się wydaje. Tu mamy naszego Opila Bird. Też ma ten głosik, ale tutaj, co to jest za klatka? Co tu może być? Kolory tutaj nie mają znaczenia, więc nawet nie wiadomo. Tam coś jeszcze jest. Mamy wentylację. No widzowie, ta wentylacja no nie wygląda za dobrze. Dali tekstury, po prostu sufit, podłoga, boki i wentylację na boki. I, i jeden poważny błąd, który oni, którzy, który oni popełniają, co psuje imersję i wydaje wszystko się, że jest robione na kolanie. To, że nie ma innego oświetlenia, tylko są wszędzie te same lampy. Wentylacja, kible, strefa górna, strefa opuszczona, strefa wszędzie, tylko te same lampy są. Zmieńcie na inne jakieś, nie wiem, y, y, jak w backroomsach są te, y, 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 no i za... <laughs> zapomniałem, albo ledy jakieś czy coś. Paski LEDowe. Fajnie mogą wyglądać. Biegniemy. To jest pewnie, no widzowie, jak wygląda taki korytarz. Na środku dupnięty, wielkiej sali. Tutaj w ogóle wejścia znowu kwadratowe. Idzie i ptaszek, i Sheriff Toadster, który wygląda jak slime. To jest Banbaleena i jej kręgle. Lubi kręglami się bawić. Jakkolwiek dziwnie to by nie zabrzmiało. Kolejne, kolejne absurdalne miejsce, jak w Szeryfie Toasterze, yy, że jest ściana, podłoga, sufit i nagle jakieś plastikowe drzewo. Tutaj są krzesełka. Coś zrobili, nowy model krzesełka dodali. Chyba nowa barierka, chyba się postarali zrobić nową barierkę. Bardzo dobrze. Yy, tutaj jest jakieś takie oświetlenie scenowe jak we FNAFie. Jakieś oświetlenie jest, ale ono nie daje światła. Tu po prostu jest zielono.
Tam kwiatki rosną na podłodze pewnie, tutaj konewka, będziemy musieli pewnie podlewać kwiatki i na kwiatku jak Mario podskoczyć, tutaj zerwać y, jabłko, jabłko dać szeryfowi Toasterowi, żeby skopał dupsko Jesterowi. <laughs> Ale zrymowałem. I mamy nowy future, w każdej grze musi być nowy future. W pierwszej, na przełomie pierwszej i drugiej były normalne windy. W trzeciej były, była winda, która jeździ na boki. A teraz w czwartej, widzowie, jest winda, która jeździ po torach w tunelu. I ten tunel też jest wrzuconą brązową teksturą na ściany. Nie ma, to nie jest okrągłe, to jest kwadrat wydrążony w dziura. I to jest normalnie, to, to nie wygląda. To nie wygląda, jakby to było opuszczone. Weźcie coś, zróbcie z tym. To miało być opuszczone piętro. Opuszczone, a nie brązowe ściany. Zwykłe. Tu mamy jakąś minigrę. Po prawo mamy słoneczko. Tutaj mamy kanapę. Nie wiem, na czym może polegać. Tutaj Jumbo Josh się wyłania i później się włania. Tutaj czas nam odmierza. Ojej. Tutaj mamy... Pokaż mi to. Wyglo... To jest chip do tego robocika. Może będziemy mogli nim sterować jak Stinger Flynnem, jak to włożymy. Swoim może najlepiej tym pilotem najlepszym do drona. Bierzemy to, wsadzamy tutaj ticket. I co? I się nic nie dzieje. Mamy Queen Bonselia. Faj, fajnie, to wygląda fajnie nawet. Tu jakieś koszary, grzybek jest. Zrobiony fajny grzybek. Tu są latarnie i rodem średniowiecza. Jakieś konstrukcje deskowe. O, na suficie cegła. Bo jakby inaczej. Na podłodze też cegła. O tym mówię, że wszędzie jest ta sama tekstura. Że cegła na ścianach, cegła na podłodze, cegła na suficie, nie ma zróżnicowania. Nothing is funny enough. No bardziej agresywnego bitu się nie dało zrobić. Sheriff Toadster, nab, nab, nabnalina. To wygląda jak w tych, jak w y, krajach azjatyckich, jak są e, e, takie stragany, to zawsze są pod takimi baldachimami. Wiecie, po czym rozpoznałem? Bo na podłodze jest cegła i wszędzie jest cegła.
I mamy. O, jeszcze jest nasza szanowna Queen Bonselia. Siedzi se na tronie, patrzy. Znowu jest na podłodze, na suficie, na ścianach ta sama cegła. Widzowie poprawili kilka rzeczy i zepsuli kilka <laughs> rzeczy. Tak, żeby nie było ani, ani lepiej, ani gorzej. Tak na równi, żeby balansować. Jest. Cztery. Mm. I to wszystko. Tutaj nie ma nic nowego z teaserów oczywiście, bo mamy tylko te przybliżenia dziwne. Nie wiem, czy o tym wiecie, ale zrobili w Robloxie coś takiego jak e, ten e, jak R P Garten of Banban. Półtora miliona w jeden dzień. A pomyślicie sobie, o jakie to są liczby ogromne. Ale F NAF miał dziesięć milionów film w ciągu jednego dnia. A wiecie, co ja wam powiem? Że w ciągu trzech godzin y, ten y, Skibidi, Skibidi Toilet miał ponad dziesięć milionów wyświetleń. To co tu się dzieje? Najlepsze jest to, że na shortsach jest mniej wyświetleń niż pod normalnymi filmami. Teraz u niego. To jest chore, co tam się dzieje. Ale oglądamy. Mam przeniesione prosto z gry. Miejscówki. Wszystko jest dobrze. Nic pod względem graficznym się nie zmieniło. O, i gramy sobie Opila Bird teraz. Widzicie, jak sobie chodzimy. Oj, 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 jaka fajna. O, teraz jesteśmy Bamba, o, teraz Banbaleena. O, teraz Jumbo Josh. Nie wiem, dlaczego taki mały, ale jest Jumbo Joshik. Jest Nabnab. Jest y, niebieska Opila. Jest Nabnaleena. Play on Roblox. Tyle. Roleplay. Tak zwane. I to też jest skok na kasę, bo tam też, żeby kupować jakieś skiny, morfy i inne rzeczy. Ja pierdzielę. Dlaczego? Mogli, mogliście poz-, pozostać na zwykłym utworzeniu gier. Ale dobra. Widzowie, to by było na tyle. Zapraszam do subowania, lajkowania. Widzimy się, mam nadzieję, że w nowym, cudownym jakimś trailerze podobnej gry. Pa.